Tak się gania. Tutaj moje, ale już wiechę opuściłem. Tam pana Janka i brata. A tu moje coraz lepiej w kupie. Dzisiaj już dwa złapałem. Już łapałem Budapeszta żółtego i e, żałobniczkę wylotkę perłową. Zaraz wam pokażę. Z każdym dniem będzie lepiej. Jeszcze jest trochę pojedynków. Blawinderkę muszę wywalić. Tą moją, bo ona tam siada, co nie chciała chodzić, tą jedną. Ech. No i takie zamieszanie jest. Zaraz spróbuję przybliżyć wam trochę, ile tam tego mają. Wybaczcie, że jestem ślepy, to nic na ekranie nie widzę, więc czasami nie złapię tych moich. Rozrywałem się jeszcze, no ale wiadomo, że muszą się rozrywać. Ale jest coraz lepiej. O, tam jaka petara i jeszcze górą jaka. O, urwa plowindry i ten. Te moje. Idę. Ich tam poganiam. Widok z podwórka. Oni mają tyle. A ja mam teraz też sporo. Kurczę, jak się zgrzałem. Ale już się lepiej wkręcają. A jest coś białego. Jakiś czepel albo coś. Ciekawe, czy usiądzie. Idę. Kurde. Przewrócę się. Idę. No i dobra. Jestem. Ciemne są mocne. O, odciął jeden ciemny. Więc pewnie nie był mój. A jeszcze tu jest. Ale się zgrzałem. Siadać. Jest pasiaty jasny. Jest jakiś kurczę na krótkim dziobie. Ale odcina górą. O, po lewo. Nie siadają, cholery. Pojedynczo.
Eh. Kurde, odetną. Idę posypię coś. No i Piotr zgonił. Coś tam. No siadać, kurwa. A, jest Budapeszt, Czepel i pasiaty jasne. Ale kurwa nie usiadły. Budapeszt siedzi. Pasiaty siedzi. Dobra, zaciągnięte. Tak, kurwa, z zaciągiem to są wyniki. Jezu, coś mi do oka wpadło. Przerwę na chwilę. A jeszcze mój ciemny wraca. Ale już usiądzie na siatkę, srał go pies. A tutaj Piotr gania. Jeśli to można tak to nazwać. Widzieliście, jakie stada chodzą u mnie. A, siedzi murzyn. Może wpadnie. Nie otwieram, nie uchylam, bo jeszcze wyskoczą tamte. Kolega ma przyjechać po, po te, słuchajcie. Po Budapeszta Czepla. Dołapałem następnego Budapeszta i żołobniczkę. Tu jest żołobniczka, tu jest żółty Budapeszt. Cholera, nie bać się. Żółty Budapeszt, żołobniczka perłowa. No i tam będzie następne dwa na pewno. Muszę drabinę dzisiaj uspawać, może zdążę. Chociaż wodę zakopuję. Takie to głupie gołębie są teraz, że szok. A, miałem posypać lepszego jedzonka zawsze po ganianiu. Muszę, nie mam drabiny, bo bym wszedł i wam pokazał je z bliska. A Budapeszt siedzi tutaj. O, widzicie go. A ciemnych nawet jakby usiadło, to i tak bym się nie zorientował. Mam niestety niepoznaczone. I nawet nie mam jakoś za bardzo weny i ochoty. Słuchajcie, do tego, żeby to zrobić, bo za małe obrączki kupiłem. Siódemki i ciężko. A tam jeszcze z tyłu siedzi ta pasiata. I jeszcze powinien być czepel albo na krótkim dziobie. Ale nie mogę go, nie mogę go znaleźć, nie widzę go teraz.
Nie widzę go. Tam jeszcze chodzą, ale to Piotra jakieś. Tam pewnie brata najmocniejsze. To jeszcze jakiś murzyn ciemny wraca. Może i mój został. Miejmy nadzieję, że nie usiadł. Bo tu jest jeszcze taki żałobnikowaty. A to Piotra pewnie. Tak. No jak widzicie, jak jest... O, jest tu pasiata przyszła. Zaraz wam ją zbliżę. O, tutaj pasiata, tam Budapeszt. A i co ja chciałem powiedzieć? No i walczymy, bawimy się, no. Dobra, dzisiaj wstawię film, może jeszcze coś tam dogram. Także sobota aktywna. Gołębiarsko. To dzisiaj będą przynajmniej cztery sztuki złapane. No i teraz złapany czepelek. Widać. E, co jeszcze? A ten Budapeszt w pończochach taki. O. I ta pasiata jasna. O. Także dzisiaj pięć złapanych, a jest dopiero godzina chyba pierwsza. Że może po południu będzie następna gonitwa. No i muszę się przyznać, że dwa ciemne siedziały. Dwa ciemne siedziały, ale się nie zorientowali, bo mam niepoznaczone. Oni też. Też mają dużo ciemnych i pan Janek i brat. Więc oni się nie wiedzieli, które. To tak jak i do mnie by szedł ciemny jakiś, to też bym nie wiedział. Muszę się zająć jednak tym znaczeniem. Także można powiedzieć, że pięć do dwóch, no bo gdyby wiedzieli, to by dwa ciemne złapali. No, to tyle na razie z soboty. Jak się będzie coś jeszcze dziać, to dogram. Jak nie, no to pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. A ja otworzyłem gołębie, niech się, niech się tam, no niech chodzą po trawie, po, po, po podwórzu. No i oczywiście muszę tą lawiderkę swoją wyrzucić, która nie chce chodzić, bo żeby tam na stodołę nie siadała. No, dzięki za oglądanie, bo ostatnio dużo osób nie ogląda, komentujecie, fajnie, miło, aż chce się nagrywać. Jeszcze parę ciemnych jest do wyrzucenia, tak myślę, że z osiem, dwanaście to ich bym nazbierał. Godzina szesnasta, ganianie jest Ryśka, co była wczoraj poszła, a dzisiaj już nie pójdzie. Już jest zasunięta, jeden ciemny na siatce, ale to nie ma się co że przejmować, zaraz skoczy.
Bo zaciągnąłem ją. Gdzie ona jest? Na tym zbliżeniu to nie widzę. Jest. Sztuka. Wczoraj nie łapałem. Dzisiaj przyleciała, jak ganiałem. Także dzięki. Dzisiaj owocne na plus. Do następnego razu. Dzięki.